Czy chcesz, aby twój partner negocjacyjny mniej negocjował cenę, którą podasz? Zastosuj dwie bardzo proste rady. Podaj od razu jako pierwszą cenę, która jest precyzyjna, na przykład dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt. Wtedy osoba, której podajesz taką cenę, w przypadku gdy podasz cenę dziesięć tysięcy, zwróci uwagę na przedziały tysięcy i będzie chciała z tobą negocjować w tych zakresach. Natomiast kiedy podajesz cenę na przykład dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt, perspektywa widzenia skupia się na dziesiątkach, siedemdziesiąt na końcu. W związku z tym twój partner negocjacyjny nie będzie myślał o tym, żeby negocjować z tobą w granicach tysięcy, tylko obniży swoje oczekiwania, dlatego że podałeś mu inną zupełnie perspektywę. Druga bardzo prosta rada. Dołącz do kursu negocjacji cen, gdzie przez trzynaście tygodni prowadzę cię krok po kroku i następuje twoja transformacja od A do Z, z miejsca, w którym jesteś, do miejsca, w którym jesteś o wiele lepszym negocjatorem. Kurs negocjacji cen kropka p l.